Hej, hej! Smacznej kawusi, miłego dzionka! Kalendarze adwentowe, dzień 18. No, 6 dni do świąt. Wczoraj mieliśmy naprawdę całkiem udany dzień w tych kalendarzach. No, im bliżej świąt, tym ciekawsze rzeczy znajdujemy. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Więc co? Otwieramy te bydlaki. Ale najpierw kawusia, aby mieć energię. Smaczna kawusia, miły dzionek. Ojej. Strasznie popularne to się robi. Zaczynamy od City. Dzień 18. Tutaj. No to myk. Ha! Uhuhu. No to mamy takie mini sanie Mikołaja z mini reniferem. No to odsuwamy pudełko i bierzemy się za budowanie. Czekajcie, zrobię sobie więcej miejsca. O, tak będzie lepiej. Śmieciuch. Dobra, co oni tu ode mnie chcą? Tak, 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 tak. Lecimy. Szanowni Państwo, zbudowany mały renifer, który ciągnie małe sanie Mikołaja. No wiadomo, że to taka zabawka, ale hej, całkiem spoko. Niam, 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 niam. Można się bawić. Część zapasowa. Pyk, pyk. City bardzo ładnie jak na start. Pora na Friendsy. Friendsy, Friendsy. Co dziś przyniosą nam Friendsy? Aż sam jestem ciekaw. Wczoraj był ciekawy mikser. Ciekawe, co będzie dzisiaj. Dzień 18. No to otwieranko. I myk. O, proszę. Wczoraj mieliśmy mikser do robienia ciasteczek, a dzisiaj mamy stolik z ciasteczkami. <laughs> Ale bajer. Ej, jaram się tymi Friendsami. Spoko rzeczy tu są. No to wysypujemy i budujemy. Tu, turu, turu. Śmieciu. O, to dzisiaj taki mały stoliczek. A tylko na 3 stady? Co? No dobra. No i zbudowane. Taki mały stoliczek z kartonem mleka, ciasteczkami i dwoma kubeczkami na smaczną kawusię. <laughs> Bardzo ładnie. Dziękujemy, Friendsy. O, i bonusowe ciasteczko. Disney. Disney, Disney, Disney. Dzień 18 tutaj. No to myk. Hua! Uhuhu.
Mamy magiczny, kolorowy domek. No i mamy zbudowany domek. Taki to kolorowy domek z jakimiś tam kwiatuszkami. Hej, całkiem spoko. Ładna budowla. Niechaj stoi. Disneyu dziękujemy za kolejny domek. Tu, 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 tu. Achtung, Achtung. Nadchodzi najlepszy kalendarz adwentowy. O, kawusia. Dobra, zaczęło się ciekawie. Renifer, pałacyk, kubeczki na kawusie. Pora na Marvela. O, Marvelous, mój piękny. Marvelunio. Cudowny, najpiękniejszy kalendarz. Dzień 18 tutaj. No niech to będzie ta studzienka kanalizacyjna. Do otwierania Marvela przystąp. Au. Dobra, studzienki kanalizacyjnej nie ma, ale jest też coś, co kojarzy się z żółwiami ninja. Mamy stoliczek z pizzą, ciasteczkiem i kubeczkiem na smaczną kawusie. Wow! I tu jest świątecznie, gdyż fani Walaszka, jak zobaczą pizzę na stole wigilijnym, to co powiedzą? To nie pizza, to tort. A Judasz dostał pietruszkę. O, no to budujemy. Średnia hawajska dla każdego. No to Marvel dzisiaj stwierdził, że średnia hawajska dla każdego. Mamy piękny tort z salami. Mamy jeszcze tutaj kubeczek, mamy ciasteczko, ładny stolik. Ej, pasuje do tych stoliczków tutaj. Stój tu. Kolejne gratisowe ciasteczko, więc dzisiaj mamy taki dzień łakoci i szamanka. Spoko Marvel, jest dobrze. Bum. Harry Potter, poczuj magię tych świąt. O, dzień 18. Ech. Ciekawe, co będzie w środku. No to myk, otwieranko. O, choinka. Czyli mamy coś, co możemy postawić na tym stojaku z wczoraj. No, ale to będzie taka wypasiona choineczka. Ej, no spoko. Dobra, budujemy. Najpierw wysypmy części. Tu, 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 tu. Śmieciuch. I do budowania. Oto cudowna, magiczna choineczka z kalendarza z Harry'ego Pottera. No, powiem wam, że takie całkiem miłe drzewko. Niechaj stoi. Super patent z tą czapeczką na czubku. Nie mamy kolejnej oklepanej gwiazdy betlejemskiej. Nie no, Harry Potter ładnie, ładnie.
No to teraz Gwiezdne Walki. Ostatni kalendarz adwentowy na dzisiaj. Gwiezdne Wojny. Dzień 18 w pięknym tutaj księżycu. Zobaczmy, co nam przyniesie. No to niech moc będzie z moim palcem. <laughs> Ups, ale przywaliłem. A i tutaj mamy kolejny statek kosmiczny. I znowu nie mam pojęcia, jak to się nazywa. No dobra. Kolejny pojazd kosmiczny z uniwersum Gwiezdnych Wojen, który jest wykonany w mikroskali. Śmieciuch. Dobra, no to budujemy. Szanowni Państwo, zbudowaliśmy go. Działa. Oto kolejny statek kosmiczny. Możecie mi napisać w komentarzach, cóż to jest za myśliwiec, bo to wygląda jak jakiś tam myśliwiec, ale mogę się mylić. Niestety chodzącą encyklopedią Star Warsów nie jestem, ale od czego mam was? Ej no, kolejny pozytywny model w mikroskali. Piu, piu. Można latać, można zwiedzać nieznane galaktyki. Ej, jest okej. Star Wars dziękuję. I to był ostatni kalendarz adwentowy na dzisiaj. Szanowni Państwo, otworzyliśmy te wszystkie bestyjki. No dzisiaj nie było minifigurek, ale za to było sporo elementów, sporo ciekawych akcesoriów. Ej no, średnia hawajska dla każdego, także fani Walaszka uradowani. Dostajemy pizzę na święta. Ej, dzień całkiem spoko. Dostaliśmy reniferka, dostaliśmy domek, dostaliśmy jeden stoliczek, dostaliśmy drugi stoliczek, dostaliśmy choineczkę oraz dostaliśmy kolejny pojazd z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Piu, piu. Nie ma co narzekać. Bardzo ciekawa środa. Zobaczymy, co będzie jutro. Trzymajcie się ciepło. Cześć! A Judasz dostał pietruszkę. Ciekawe, kiedy dostaniemy solnik.